Siemaneczko kochani, witam was serdecznie. Króciutka strzała, taka pozytywna strzała do was. A, no bo siedzę sobie na moim pomościku po pracy. Szybkie pływanko nad jeziorem i czas z Panem Bogiem. Tak rozmyślam sobie nad tym dzisiejszym słowem z Ewangelii. Mateusz jedenaście. Ten dwudziesty dziewiąty werset tak mnie mocno dotyka. Pan Jezus mówi: weźmijcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo ja jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. No to słowo jest... Kurczę, rozmarzyłem się nad tym słowem. Jak ja bym chciał być łagodny w tych wszystkich różnych sytuacjach stresowych, nie? Często się wkurzam na żonę albo na coś, moment jestem po prostu, coś nie po mojej myśli, to zaraz się, wiecie, pianę mam. Być łagodnym, pokornym, pokornym, nie? Że ja nic nie muszę, że ja wiem, kim jestem. Mam swoją wartość w Bogu. Mm, jak o tym myślę, to czuję taki pokój w serduchu. I chcę taki być. Chcę uczyć się od Niego, od Pana Jezusa, i tego Wam też, kochani, życzę. Dobrego popołudnia. Niech tak się stanie. Dążmy do tego, szukajmy Go i uczmy się od Niego. Amen. Pozdrawiam. Z Bogiem. Pa.